Witajcie. W dzisiejszym filmie obejrzymy, jak przygotować włosy, które są sto procent siwe, tak żeby zmienić ich odcień na naturalny. Wiadomo, że największym marzeniem każdej kobiety jest mieć naturalny kolor jak najdłużej. Oczywiście rekomendacja jest taka, żeby polecać jak najjaśniejszy odcień, dlatego że wtedy najmniej widać tą siwiznę, co jednak gdy lubimy mieć intensywny kolor. Tak jak tutaj w tym przypadku widzicie, rzeczywiście te włosy są w dziewięćdziesięciu procentach, może nawet stu siwe na górze. Oczywiście zupełnie inaczej sytuacja będzie się miała na samym dole, gdzie jest trochę tych włosów ciemnych jeszcze, ale tutaj jest w minimalnej ilości. Są trzy różne techniki, jak pokryć w stu procentach siwe włosy, tak żeby się nie wypłukiwały, żeby kolor się trzymał i żeby był naturalny. Pierwszą z nich jest zastosowanie mocniejszej farby naturalnej. Mocniejsza farba naturalna, w moim przypadku farb Fadża to cztery kropka zero zero, gdzie jest wzmocniona natura przez dodanie podwójnego pigmentu niebieskiego i podwójnego pigmentu czerwonego. Żółtego nie dodaje się drugi raz, dlatego że żółty pigment i tak wchodzi i jest bardzo intensywny. Przy zastosowaniu tak mocnej farby mamy pewność, że kolor będzie się dobrze trzymał. Możemy go oczywiście w różnych proporcjach mieszać z innymi kolorami. Zupełnie inaczej jest w wypadku, kiedy chcemy uzyskać jakiś nienaturalny, inny kolor, ciekawszy, na przykład cztery siedem siedem. cztery siedem siedem to taka farba, która wymaga tego, aby pokryć włos dwa razy. Dlatego za pierwszym razem nakładamy włosy z szóstką, za drugim z trójką.
Thirty for eyebrow tidy.
To jest druga technika, którą możemy zastosować. Trzecia technika, którą możemy zastosować, to prepigmentacja. Nakładamy wtedy farbę jaśniejszą w żądanym kolorze na włosy ze zwykłą ciepłą wodą, suszymy je i dopiero aplikujemy odpowiedni kolor. A teraz przystąpię do pracy z modelką.
Na początku aplikuję farbę na sam odrost. Jest to zupełnie inna mieszanka niż tą, którą zastosuję na końcu włosów, dlatego że mamy do czynienia z dwoma różnymi zupełnie włosami. Tak jak wspominałem, odrost jest sto procent siwy i chodzi tutaj o zastosowanie zupełnie innej mieszanki niż ma to miejsce w przypadku już pofarbowanych włosów. Jeżeli bym nałożył ten sam kolor, uzyskalibyśmy znacznie ciemniejsze włosy już pofarbowane niż odrost. Także na początku kryję sam odrost. Zastosowałem farbę cztery zero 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 zmieszaną na pół z farbą cztery siedem siedem. Na resztę włosów stosuję mieszankę z wodą półtora procentową, czyli w wypadku Fudge'a No Lift. Jest to kolor sześć siedemdziesiąt siedem. Znacznie jaśniejszy niż na odrost, bo tak jak przypomnę, tam nałożyłem cztery zero zero cztery siedem siedem na wodzie sześcioprocentowej, dlatego że niestety półtrwała koloryzacja, czyli ta na półtora procentowej wodzie, ma, daje bardzo małe szanse na pokrycie siwizny. Ale na już raz pofarbowane włosy możemy spokojnie nakładać kolor No Lift. Wtedy nie przyciemnimy sobie końców, nie dojdziemy do koloru czarnego, jak to ma, jak to się dzieje w wypadku permanentnej farby na wodzie sześcioprocentowej. Farbę należy trzymać na głowie mniej więcej, zakładając, że aplikacja na odrost to dziesięć minut, więc następnym krokiem jest nałożenie farby tej półtrwałej, czyli semi-permanent na resztę włosów i od tego momentu możemy liczyć dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Naprawdę nie trzeba trzymać dłużej. To wystarczy, żeby cała mieszanka była trzydzieści pięć czterdzieści minut na głowie i powinniśmy uzyskać ładny, trwały efekt zafarbowania siwych włosów. Zwilżam najpierw głowę przed myciem. Po zwilżeniu zaczynam masaż, szczególnie konturów, dlatego że stara zasada mówi, że farba farbę myje i do momentu, kiedy nie spłuczę tego wodą w tym miejscu, tylko zastosuję farbę, bardzo ładnie odklei ona nam ona od skóry To, co niepotrzebnie straszyło na konturze. Taki masaż należy wykonać z odpowiednią cierpliwością, około dwóch minut, dość energicznych ruchów, dobierając sobie farby z włosów, tak żeby nie było to masowaniem na świeżym naskórku. Jak widzimy, odpowiednie zastosowanie technik krycia włosów siwych pozwala nam na uzyskanie ładnych, głębokich odcieni, niekoniecznie nudnych natur, przy jednoczesnym stuprocentowym kryciu i, i równym, wyrównanym kolorze na całej długości. Cięcie. Mamy zakończony już, zakończoną koloryzację. Możemy puścić Panią wolno. A ja zapraszam Was do oglądania następnych moich filmów. Dziękuję.